No cześć, tutaj Nikola i no tak się stało, że... <laughs> Jaki lol. Ja nagrałam, czy... No nagrałam, tak? Nie, myślałam, że nagrywam. Włączyłam to wszystko, ale przypomniało mi się, że dam pauzę. A no właśnie, przypomniało mi się, że dałam pauzę i no i nic nie nagrałam. Ale pozdrawiam Carita 12, Wiktoria i Oliwka i Alfonsa, bo ona mi tutaj napisała, tylko że na razie to nie widać, bo jej podawałam jej Jezu, no kanał, nazwę kanału. To jeszcze coś wysłał? Anatolia 1125M. Oj. Hej, no to hej, no halo, no dzień dobry. No, nie wiem, co w tym odcinku będę robiła, ale nie wiem. Bo dawno nie byłam na grach i może coś się zmieniło. O właśnie, są unikaty. No ale co ja za tę kasę kupię, co nie? No nic się nie zmieniło. No ok. Czekajcie, wejdę na mojego artbooka. <laughs> Wiecie, taki lans to jest. Wejdę na artbooka. Jezu. Na mojego. O. Czego nikt mi tego nie lajkuje? Wiecie, ja... Może jak ja gadam. Wiecie, ile ja to robiłam? No wiecie? No, umęczyłam się. Patrzcie! Tu, tak, dokładnie. Główienko. No i tak. Nowa. Co? Ale się napracowałaś, naprawdę? Dobra, miesza. Top, zobaczymy te top, bo jak ja ostatnio zobaczyłam... O, właśnie. Jak ja ostatnio zobaczyłam... Nie, już nie ma tego, ale po prostu... O! No to jest fajne dosyć, no ale dajmy przykład po prostu.
Dodamy te Lovelit. Lovelit. <laughs> Słyszeliście? Jaki lol. Love it, ale ja też tak zrobiłam. I miałam dwa, więc usunęłam. No, taką Pixie Star, no. No, wiecie co? No to jeszcze widzę, że to jest napracowane się, no bo to jest takie, no no tak. To jest już trudniejsze zadanie. No bo patrzcie. Można kopiować, powodzenia. Ewa Szczypior, bardzo fajny nick. Naprawdę, nie śmieję się, naprawdę fajny. Nikola Szczypior 1. A jeszcze tak a propos, bo tam koszą trawę. Koszą trawę. Piłują coś. No i no. No i coś zrobiłam. No. No tak, dokładnie. A właśnie, wiecie co możemy robić w tym odcinku? Patrzeć sobie na artbooki. Dobrze. Kto lepszy? Dziewczyny? Love it. No oczywiście, no proszę państwa, no. Wow. To jest oczywiste, no to jest no dosyć takie, no powiedzmy. Dobra, następne to. No sorry, że tak nie odzywam. O, dobra, nie będę nic mówiła.
O, no, to już jest dosyć fajne, powiedzmy. Nie, że tamto było brzydkie, ale bardzo fajne tamto. Mi się bardzo podobało. O to. O to, nie wiem, jak wam to pokazać. To o. Ten atak. Podobał mi się ta roślina, podobała mi się... No, podobała mi się ta Pixie Star, ale ja takie podobne robiłam i co ja z tego miałam? I to jest takie trochę dziwne. Mi się wszystko z tych to podoba i nie tylko. O, to jest bardzo fajny ten konik z włosów. O, to jest bardzo fajne. Bo ja bym bardzo chciała takie serca. Tylko napiszę. I musimy już kończyć, bo ja muszę już iść. Dobra, no to cześć, to był krótki odcinek i zapraszam na kolejny. No, do zobaczenia.